No i słuchaj, kurwa, no moja sąsiadka, która straciła 5 lat temu palec w sumie w takiej dosyć nietypowej sytuacji, bo otwierała konserwę z takim, kurwa, wiesz, gulaszem angielskim, wiesz, jak tam ostre takie krawędzie, nie? No i ona ma taką zabytkową wazę, wiesz, że trzymają w sumie w salonie, w telewizorze takiego starego typu kineskopowy, taki, wiesz, z tą dupą, nie? No i jej mąż lubi sobie wypić. Nie żeby był alkoholikiem od razu, ale tam wódki czy różańca nie odmawia. No i pewnego razu on, wiesz, wrócił wypity do domu ze swoim kumplem Andrzejem, zresztą Andrzej, tak jak i ty, typ człowieka, który mało mówi na co dzień, pracuje jako dozorca, no a w weekendy dorabia sobie jako instruktor nurkowania, nie? No i wiesz, on podczas jednej ze swoich takich podróży zobaczył na brzegu, wiesz, wyrzuconego przez ocean walenia, wiesz, takiego kurwa wieloryba, nie? No i przypomniało mu się wtedy, jak jego babcia opowiedziała mu bajkę, zresztą kurwa, skończ pierdolić, daj mi ten sos serowy.
Tego nikt się nie spodziewał, ani Andrzej i kolega, nawet babcia i sąsiadka, gdy straciła swego palca, że ten nowy sos serowy będzie tak dopierdolony.
Siemanko, witam Was w odcinku pod tytułem Spowiedź. Dzisiaj spowiadać będzie się Robert ze swoich czynów na bramce. Ja będę udzielał mu rozgrzeszenia lub też nie, wyznaczę jakąś pokutę, ale zanim do tego dojdzie, chcieliśmy Wam ogłosić wyniki konkursu na 5 najlepszych komentarzy i 5 twórców, którzy otrzymają od nas takie oto białeczko Regular Plus WPC 3-kilowe od firmy KFD. Komentarze wybieraliśmy osobiście. Teraz Robert przystąpi do czynności odczytania najlepszych komentarzy oraz osób, które wygrały białko.
Pierwszy komentarz, który spotkał się z naszą aprobatą, to komentarz rozszyfrowujący skrót WPC. Warto palecioka ciulać.
Gratulujemy zwycięzcy i leci do niego białeczko.
Kolejny komentarz to kupuj białko, poleca Van Cook, po innym białku ciśnie sranko, im większa paka, tym większe rozstępy, nie kupisz KFD, więc jesteś jebnięty.
No, okej.
Kolejny komentarz, który zwłaszcza spodobał się Grzegorzowi, to czekam, aż powstanie białko zaprojektowane ze smakiem potu paleciaka, gdzie będzie się wchłaniało przez napleta. Weźcie to pod uwagę.
Ten komentarz nie ja wybierałem, żebyście sobie nie szyli. Tak czy siak zwycięzcy gratuluję lub też współczuję, jeżeli chce przez napleta, żeby mu się wchłaniało białko.
No w każdym razie białko mo.
W każdym razie białko dostaniesz to samo, co kolega poprzedni. Na pół wam podzielimy.
Teraz słuchaj tego.
Słucham. Cały czas.
Ale uważnie, bo to nie jest proste. Ja to w sumie się tak zastanawiam, kto wam te wejściówki ogarnia, ha, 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 jakieś wróżki wałguszki, jakiś paleci o Picasso, ha, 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 teraz kurwa huśtawka i jak Zbyszka wypierdziela w powietrze, he, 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 fazery na potęgę, jak wy poprawiacie humor na koniec ciężkiego dnia, ha, ha, podziękował.
Odnieś się do tego.
Znaczy, wiesz co, tutaj podmiot liryczny
Ja pierdolę.
wyraża swój zachwyt. To jest, ja dostrzegam w tym elementy poezji dadaistycznej, ale też sporo onomatopei.
O!
Ale zobacz, kurwa, wykropkowane. Musiałem dodać od siebie.
Chuj, białko masz, dobra, lecimy następny.
Szacun. Gdy odbyciok kukiel smyra, Grzegorz ręce wnyt zacira, patrzy Seba sena brata, a ten Grześka muci ptaka. Kamerzysta nie wytrzymał, co za dziwna to rodzina. I tak mija mi dzień cały na kręceniu reklam takich.
Ty masz dwa białka. To było mistrzostwo.
Moim prywatnym zdaniem jest to najlepszy komentarz, jaki pojawił się pod tym filmem. A jak to się stało, że triceps urwałeś? A wiesz, przysiady robiłem. Z życia wagona piona, chłopie.
Ja od siebie dorzucam shaker, kurwa. Niemyty po tygodniu. Osoby, które wybraliśmy, które odnajdą swój nick wśród czytanych komentarzy, proszone są o kontakt z profilem kfd.pl na YouTubie oraz podanie swojego adresu do wysyłki. A więc jak na wstępie będzie to spowiedź bramkarza, bo okazało się, że mamy w ekipie jeszcze jednego bramkarza. LKS Tempo, gdzie to broniłeś?
Olsztyn.
Olsztyn. Oraz w innych klubach, dyskotekach, wiejskich, niewiejskich, mniejszych i większych. Także jego spowiedź dzisiaj, a ja będę się przysłuchiwał, że tak powiem. No i tak.
No miałeś kiedykolwiek jakieś ciekawe historie z żyganiem na bramce?
W sensie, czy ja żygałem, czy...
Nie, nie, bo raczej się w robocie to się chyba nie żyga, nie?
Nie? Och, kurwa, to ja znam... Dobra, nieważne.
Aha.
Nie żygałeś nigdy w robocie?
Nie, nigdy nie żygałem w robocie.
To widocznie nie pracowałeś zbyt ciężko.
To taka pierwsza historia, wiesz, która mi się przypomina o żyganiu, a było tego sporo, bo ja pracowałem na miasteczku akademickim. Także moja praca pod względem fizycznym nie była zbyt ciężka. Jakkolwiek, pamiętam taką historię. Stałem w takim jednym klubie, który nie był otwarty w każdy weekend, tylko tam organizowano imprezy okolicznościowe. Typu, wiesz, otrzęsiny, bale magisterskie, te sprawy. I pamiętam, był to początek roku akademickiego i któryś z kierunków studiów, bodajże prawo, przyszła elita trzeciej RP.
No.
Bawiła się w najlepsze. No i generalnie zasady były w klubie proste. Ma być porządek, tak? Ludzie mają się nie napierdalać jak na każdej bramce, ale każdy, kto zabije gwoździa, jest elegancko odstawiony na pobliski murek.
Czaję, no wiem, no.
Nie było tam ławki, był taki murek. No i mija godzina, cisza, spokój. Ja akurat tam przeglądałem jakieś notatki z wykładów. No i przychodzi właściciel wzburzony, ej, nie widzicie, że ktoś śpi na sali? I faktycznie leżała taka piękna niewiasta. A właściwie leżała, no, pół siedziała, pół leżała. Wyglądało to mniej więcej tak.
Czyli gotowa.
Taka gotowa, no, już zrobiona.
Gotowa.
No i generalnie jak najdelikatniej potrafiliśmy, wzięliśmy ją delikatnie pod pachę i...
Na pewno pachę.
Pod pachę, tak.
Na pewno pod pachę to było.
Tak tu.
Aha, okej.
Tak. No i tego wieczoru pracowałem z moim przyjacielem Ogrem. Miał na imię Krzysiu, natomiast jego ksywka całkowicie oddawała...
Pozdrawiamy Krzysia.
Tak, siema Krzysiu. Krzysiu już jest w kraju, wrócił ze Szwecji. No i Krzysiu, generalnie ksywka Ogr świetnie opisywała jego fizjonomię. To był przeinteligentny, przewrażliwy człowiek, natomiast miał dobre 1,96 m wzrostu.
Ty mi to opowiadałeś kiedyś, dobra.
Grał w rugby.
Znam temat. No.
No i wówczas ważył około 140 kg. No i tak siedzimy, siedzimy, trochę się chłodno zrobiło na dworzu, no ale tam, wiesz, kątem oka patrzyliśmy na tą laskę, czy się nic z nią nie dzieje. No i podbiega taki elegancik. Panowie, panowie, wiesz, taki wypacykowany, kojarzysz ten typ, nie? No i rozumiesz, podbiega, panowie, panowie, nie widzieliście takiej laski brunetki, wiecie, w niebieskiej sukience? A ogr jak to ogr, dyplomata i poeta, mówi, tam coś leży. <laughs> Także koleś wybiegł, no i zaczął się tam nią opiekować. No i tam na początku, tam kochanie, wstawaj, tam wiesz. A ona mu przez te ręce leciała. No i zaczęło się żyganie. No i tam jeden bełt, drugi. No generalnie nie zdawałem sobie sprawy, że tak mały organizm jest w stanie sobie zgromadzić tak ogromne ilości płynów.
No jak się nie trawiło, jak nie przelatywało, to się zbierało.
No ale stary, to jest tak, jakbyś chciał do 1,5 litrowej butelki wody nalać wiadro.
No wiesz, a nie da się? Da się.
A sposobem. No w każdym razie, jak już zabrakło treści żołądkowej, to poszło tam, wiesz, z najgłębszych czeluści układu pokarmowego, takie żółte te, <laughs> wiesz, farfocle. Ale w międzyczasie, jak ona pozbywała się tych strasznych trucizn, zaczęła, wiesz, przytomnić. No i koleś zaczął odgarniać, oczywiście cały czas odgarniał jej włosy, tam ją przytulał, cuda niewianki. I ona w pewnym momencie wydusiła z siebie coś takiego. Ja ci dziękuję, że się mną tak opiekujesz. I zalecieli w ślinę. To było mniej więcej jakieś 15 sekund po ostatnim żygu, nie przesadzam. Spojrzałem w tym momencie na ogra, a ogr tylko tak, zatrząsła mu się broda, fum, zżygał się obok tej laski, nie? Ja wybuchłem też gromkim śmiechem, nie? Nie będę ukrywał, mi się niedobrze nie zrobiło, tylko po prostu miałem bekę zarówno z tej laski, jak i z mojego kumpla, który się zżygał po tym soczystym pocałunku namiętnym.
Czyli ja ogólnie gdzieś doszukiwałem się twojej winy, żeby wyznaczyć ci jakąś pokutę, ewentualnie dać to rozgrzeszenie. Nie widziałem tej winy, ale teraz, jeżeli się przyznałeś, że szydziłeś z bliźniego swego, to myślę, że coś się znajdzie. Podliczymy twoje grzechy na końcu. Następna historia.
Wiesz co, następną taką historię to pamiętam z pewnym aktorem dzisiejszym. To jest mój serdeczny przyjaciel.
Ron Jeremy.
Nie.
Rocco Siffredi? Znaczy ja nie znam.
Toxic fucker, toxic fucker.
Nie, wiesz co, to jest koleś, który no, grywa w serialu, też ma epizody w takich pełnometrażowych filmach. I pamiętam...
Pełnometrażowe porno jest chujowe.
Mówisz?
No.
A ty bez fabuły, nie? Od razu, żeby akcja była, nie?
Ja od razu do końca przewinąć i leje, leje, zleje się, nie, nie, ach.
A patrzysz na faceta czy na kobiety?
No.
A, zawiesił się.
A kurwa, patrz. W sumie to ja nie patrzę na nich, ja patrzę
Close-upy lubisz.
na penetrację. Close-upy, tak, dokładnie.
A.
Szarlotki i te sprawy.
Kurde, powiem, myślałem, że wiesz, tutaj jesteś takim romantykiem na twarz, na jej oczy. Nie, close-upy tam, wiesz. Przegląd ginekologiczny.
Dobra. O czym to mówiłeś, bo za chwilę sam będę musiał się wyspowiadać.
Mój kolega, który gra w filmach fabularnych, nie porno, tak?
No, to się też tak nazywa.
Wówczas pamiętam, zabraliśmy go na bramce. To jest też taki dość wyrośnięty koleś, wygląda dość, dość groźnie. I klub wówczas mieścił się nie już w miasteczku akademickim, tylko na mieście. I tam obstawialiśmy różnego rodzaju koncerty. To była knajpa typowo koncertowa. Wiesz, w tygodniu był tam pub i to z nie najwyższymi cenami.
Ja wiem, jak u nas też jest taka właśnie studencka, no.
No, a jak był koncert, to przyjeżdżali. Pamiętam, Waldemar Kasta był w tym klubie. Pamiętam, że stałem na jego koncercie. Rockowe, metalowe, różne, różniste. I chyba to był koncert punkowy. Chyba Farbenlehre grał, o ile dobrze pamiętam. No i mówimy do kumpla, instruujemy go, bo on pierwszy raz na mieście. Mówimy, słuchaj, wiesz co, tu jest troszeczkę inaczej. Jest dobry wieczór, dobranoc, dziękuję, przepraszam, zapraszam. Okej, okej, okej. No i stał taki trochę spięty, no bo faktycznie jak oni tam wbili w to pogo, rozumiesz, to się kocioł zrobił straszny, nie?
No tak.
No ale generalnie wbrew pozorom na imprezach punkowych, poza pogiem i trzymaniem barierek, to jest całkiem spoko. Nikt się nie napierdziela między sobą. No już impreza zbliża się do końca, już zwijam muzykę. No i leżał koleś taki, też gwóźdź straszny. I mówimy, dobra, Michał, najmłodszy jesteś, weź tam poproś pana do wyjścia. No to tam koleś wziął. A koleś załapał agresora. Ale tu kurwa, tam wiesz, jakoś gdzieś go chyba lekko łokciem przytrącił. No to ten mój kolega się zbulwersował. I teraz jest najlepszy. Walnął nim o glebę, kopie go w dupę i teraz zwrócił się bardzo kulturalnie. Wypierdalaj, proszę. Wypierdalaj, proszę. Proszę, wypierdalaj.
Czy mógłbym cię uprzejmie prosić o wypierdalanie?
Tak, i to była lekcja kultury na bramce.
A gdzie to jest twoja wina?
Do dzisiaj z tego szydzę.
Dalej, czyli...
Może kiedyś się przełamię przed kamerą i opowiem o własnych feliach.
Ale jak ja też siedzę, to co teraz?
Słucham?
Ja też teraz z tego się śmiałem.
Aha, no to widzisz, nikt nie jest bez winy. Dobra, jeszcze jedna historia, to się przyznam do czegoś.
Kiedyś postanowiłem zrobić kozaka. Klasyczna sytuacja, laska zabiła gwoździa. A że był tłum jak cholera, więc nie szło mi, nie wiem, chwycić ją pod rękę i prowadzić tak, więc przerzuciłem sobie ją pod ramię. No i się zlała.
Ty, ja przecież, o kurwa, mi przypomniałeś, miałem taki sam, o.
Hardcore pissing, rozumiesz?
Miałem, tylko że ja miałem tak, że ona w boksie się coś popierdoliła się po prostu, gdzieś tak na jakimś półśpiochu. I rozumiesz, kucła sobie przy stoliku, ściągła badeję i no i zaczęła lać i wiesz, no ja wpadam, wiesz, drę mordę po niej, żeby się ubierała i tak dalej. Ona, że, o, że już, wiesz, ubrała te majtki i siada, nie? No ale wiesz, widzę, że tu się zlała, no to już chuj. I ona mi śpi i nie chce, po prostu nie chce wyjść, nie? Też sobie ją przerzuciłem. A jak ja sobie przerzuciłem, to jej nacisnąłem chyba na pęcherz, barkiem. Cała koszula. Zlana w pizdu. Przysięgam ci, skończyłem bramkę 2 godziny szybciej, bo powiedziałem, ja nie będę tak stał, nie? Mówię, ja po prostu kurwa nie dam rady, a jeszcze było zimno, a wychodziłem co chwilę na zewnątrz, posprawdzać tam przed lokalem, a że już była zima i ta mokra koszula, mimo że na początku była ciepłą koszulą, to <laughs> potem była zimną. No musiałem skończyć bramkę wcześniej. Rozgrzeszam się. Bo chciałem dobrze. Ja czyniłem bliźniemu dobrze, tak?
Ja też chciałem dobrze.
W sensie, rozumiesz?
Może w jej mniemaniu ona też ci zrobiła dobrze.
Wiesz. Może tak. Źle nie było, w każdym razie na chwilę było ciepło. Były takie sytuacje, też kiedyś tak miałem, jak uciekłem z domu, i to ci mówię serio, nie, uciekłem z domu i gdzieś się tam pałętałem, jakiś festiwal był, już mnie z półtora tygodnia nie było, no a że mało lat, to wiesz, żarcia nie miałem.
Miałeś grzybicę ust.
No i robiłem tak, że jak był ten festiwal, festyn i tak dalej i ludzie tam brali jakieś szaszłyki czy coś, nie? Nakładali sobie te szaszłyki, w stoliku siedzieli, nie? I jak oni szli po musztardę czy coś, i jeb tego szaszłyka albo coś, nie? Albo jak coś tam, wiesz, zostawił jakiegoś, pół szaszłyka se zrzucił na talerz, a pół szaszłyka zostawił, no to ja go potem jadłem, nie? I to ci mówię autentycznie, że za mało lata, jak spierdoliłem z domu, to tak miałem. Ale ja to zrobiłem, bo ja nie miałem tych 5 złotych. Gdybym ja wtedy miał 5 złotych, to ja bym sobie inaczej życie ułożył.
Czyli może nowa seria Grzegorz na Gigancie.
<laughs> O kurwa.
Wróciłeś po tym wszystkim do domu? Po jakim czasie wróciłeś do domu? Po 2 godzinach?
Nie wiem, po dwóch tygodniach jakoś. To jest, wiesz, no taki kurwa dziwny czas ci powiem. Po prostu mi się nie chciało, wiesz, kłótnie w domu, wiesz, taki ten bunt nastolatka i tak dalej, a że wiesz, u nas wszędzie są góry, a w górach pod pewnymi drzewami, tam gdzie zazwyczaj pasą się owce, rosną takie ciekawe grzyby.
Okres buntu.
I ja sobie tam, rozumiesz, siedziałem i sobie zajadałem te grzyby i podziwiałem te wszystkie widoki, wiesz.
Zwiedzałeś galaktyki.
Tak. Aż w końcu mi się znudziło, no i wróciłem do domu. No. Oczywiście w pełni legalne, no bo to natura była, to sobie rosło normalnie pod drzewem, tak? Pod drzewem jakimś tam, nie? To chyba pod brzozami rosło wtedy, no. Pamiętam, że ci górale, co tam tych <laughs> owiec pilnowali, to oni myśleli, że my te owce chcemy kraść, <laughs> my tam tylko na grzyby przychodzili, kurwa. <laughs> Zeszliśmy z tematu bramki, kurwa, na grzyby. <laughs>
Grzesiu, jak zdobywałeś w takim razie swoje środki i gdzie nocowałeś?
Jak uciekłem?
No?
Na ławce.
Pod gazetą?
Nie, właśnie to był taki czas, że nie było jakoś zimno, więc spałem normalnie, a że tam też, wiesz, często było tak, że jak zostawała jakaś wódka, w sensie gościom, którzy rozlewali, bo tam się różne te miodule lały i tak dalej, no to gość nam to dawał po prostu taką jakąś jedną flaszkę, nie? No jak się napierdoliłeś, raz się tak zdarzyło, że właśnie się tak schlałem strasznie i zasnąłem koło rzeki, koło Wisły, nie? To ci powiem, 4:00 rano miałem taką pobudkę, nie? <laughs> Tak, kurwa, bo od tej wody ciągnęło. Ale co, no, na ławce da się spać. Słuchaj, ja jestem jeszcze z tego rocznika, który był w wojsku, a poza tym, kiedy zaaresztowali mnie, bo historię mojego aresztu wojskowo, powiedzmy cywilnego, kiedy to poszedłem siedzieć za niesłuszne, jak się okazało później, pobicie.
Wszyscy wiedzą, że jest za bandzior, tak?
No nie, bo wtedy akurat wyszło, że działałem w obronie własnej i osób trzecich, no ale byłem tam 4 miesiące tam byłem na tej sankcji. No to przecież pierwszy tydzień byłem na takim typowym areszcie wojskowym w Orzeszu, gdzie nie dostałeś koca ani nic, tylko spałeś na takiej sklejce po prostu, bez poduszki, bez niczego, a poduszkę imitowała, tylko ta sklejka była pod takim kątem. Więc jak na takim czymś, wiesz, spałem, no to ja sobie po prostu przypomniałem, jak spałem na ławkach tam i mówię, no to kurwa nie przeszkadza, wiesz. Po tygodniach dostałem poduszkę, to panie, to przecież mówię, fu.
To ja tak jak już rozmawialiśmy o tej psylocybinie, to jakie największe wykręty widziałeś u siebie w pracy bramkarskiej? Jakich najbardziej hardkorowych, z jakimi najbardziej hardkorowymi ćpunami miałeś do czynienia? Widziałeś kiedykolwiek, żeby koleś jednocześnie spał i skakał?
Wiesz co? Nie, ja nie miałem tak. Widziałem oczywiście dużo standardów takich, czyli wiesz, no typowo poćpani, skaczący, kurwa, wiesz, taki, który dostaje strzał w mordę, już powinien nie żyć, a on wstaje za każdym razem, jak ten taki piłkarzyk z tej takiej gierki, bzdrynk, bzdrynk, i on wstaje za każdym razem.
Jak Terminator.
Widziałem, wiesz, popigulonych, pognieconych ludzi, którzy, kurwa, przytulali przykładowo krzesło, którzy szukali ostatniej piguły na parkiecie, wiesz, no takich ludzi widziałem, ale czy to był hardcore?
Wiesz co, ja widziałem kiedyś kolesia, który jednocześnie spał i skakał. Serio.
Bo mu się śniło, no.
Nie, <clears throat> swego czasu, kilka lat temu, taką popularność zdobył pewien środek, który był w formie płynnej, był silnym depresantem, generalnie udawał alkohol. Nawet nie myślę, że wam powiem, bo zaraz będziecie to googlować.
A to jest porządny kanał.
Ale GHB też było w tym, w płynie.
Zamknij mordę i mi zepsuł.
Przepraszam. Znaczy ja nie znam, ja tak słyszałem.
No tak słyszałem, tak czytałem. No i generalnie ten środek zyskał sobie kilka ładnych lat temu dość dużą popularność, ale ktoś wpadł na zajebisty pomysł, że jak już zaczynasz z tym przesadzać i wiesz, i już ładujesz gwoździa, to dobrze to poprawić proszkami wzmacniającymi drogą donosową.
No.
I uwierz mi, że moi kumple, ja już wówczas nie pracowałem na bramkach, ale raz byłem u nich w odwiedzinach i widziałem typa, który siedział na sedesie ubrany, miał zamknięte oczy i skakał jednocześnie. I rozumiesz, i wiesz co jest najlepsze, że oni go obudzili.
Ale pomogłeś mu?
Nie, <laughs> ale najlepsze jest to, że oni go obudzili, a on dalej skakał. Nie?
A ty mu nie pomogłeś.
Jakoś, wiesz co, nie mam aż takich pokładów altruizmu w sobie.
Znalazłem twoją winę. Ale widzisz, co, chcieli go obudzić?
No chcieli.
A teraz by go nagrywali.
Tylko wypierdolaj, wypierdolaj.
Ale to nieważne, ale obudzili.
Tak go budzili, nie?
A teraz by stali i wiesz. <laughs> Andrzej u Marysi. <laughs> Tak.
I YouTube.
Dobra, myślę, że tyle na dzisiaj. Jeżeli macie jakieś ciekawe tematy, które chcielibyście, żebyśmy z Robertem poruszyli, bo okazuje się, że jesteśmy z Robertem najlepszymi mówcami w ekipie KFD.
Toastmasters.
Dokładnie. Poza tym Robert prowadzi podcasty. Nasz wspólny podcast za niedługo też zobaczycie. Myślę, że wyszedł całkiem w porządku. Piszcie w komentarzach tematy, które chcielibyście usłyszeć. Zapraszam Was na serię Roberta i standardowo do subskrypcji kanału YouTube, mojego kanału
No i kanału mojego, który niedługo ruszy.
Robert i... O, właśnie. Nara.
Od nowa. Na razie.
KFD zaczyna rozbój, ćwicz, jedz, śpij, powtórz KFD. Wjeżdża na teren, jest masa, jest kasa, więc jedziesz. KFD zaczyna rozbój, ćwicz, jedz, śpij, powtórz KFD. Wjeżdża na teren, jest masa, jest kasa, więc...